Mam słaby. To co, trzy, dwa, jeden, dzień dobry ludziki, cześć.
Dzień dobry.
Nagrywamy dalej.
Witam. Nagrywamy dalej Dumika. I z grubej rury.
Tak, ma...
Kurwa, kto tu mnie bije? O, ten.
Ja szukam amunicji, bo nie mam nic.
A no fuck, ty nie masz amunicji. A ja nie mam H P. Dobra, H P już mam.
Fuck! Ja mam amunicję? Wow, baron!
Czekaj, zaraz go tam rozdupczę.
Kurwa mać, na dzień dobry taki...
Gdzie on jest?
Ej, nie wiem.
Ale mam dużo H P. Po chuju fest.
Oj tam.
O fuck.
Powinno być więcej amunicji troszkę moim zdaniem.
Dobra, padłem.
<laughs> Ej, no.
No w sumie się nie dziwię, mając trzy H P, to ja bym tego na pewno nie wszedł, nie ma opcji. Dobra, mam tu. Dobra, idę go zaraz tam rozdupczę, kurde, wkurzy mnie facet. Czek tam żeś wbił na górę?
Pinky demon, Pinky demon, Pinky demon.
A tu, dobra.
Amo chciałbym. Naprawdę nie mam nic.
Ja go, ja go zaraz zabiję.
Am... Ej, no co to jest? Kurwa, zero amunicji, no.
Dobra, padł. Szlak.
Mam cztery... Cztery strzały z shotguna mam zagwarantowane. Je, o kurwa.
Gdzie ty w ogóle jesteś? A tu. Dobra, bierz tą amunicję, kurde i... Ja będę ci ich zabijał, a ty sobie tam bierz tą amunicję. O, masz piłę.
Okej.
Piła. Yeah!
Okay. Ej, ja nie mam piły. Dziwko.
Bo ty nie jesteś drwalem. Dobra, patrz teraz na to.
Ale to głośno chodzi.
Czaszki rozwalam. Chodź, tu masz tą amunicję. Może na, po schodach tam na górę musisz wejść.
Gdzie jesteś? Czekaj, idę, bo tutaj też... Eee, impy, impy, impy! Wow, zajebał mnie.
Wow! Ile ich tu jest, stary! Ja cię pierniczę, ile tu amunicji będziesz miał, chłopie?
Stary, nie wiem, nie widzę. Kaj, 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 jest, czekaj, lecę, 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 dzieram kiece i lecę, yeah.
Ile tu zombiaków rozjebałem.
Gdzie, gdzie tu się tam do ciebie wchodzi?
Czekaj, zaraz tam zejdę do ciebie na dół. Widzisz mnie?
Tak.
No to chodź. Tu. Patrz, od... Czekaj, bo mi tu czaszka goni.
A widzę, widzę.
Serio? Czaszka mnie zagryzła. <laughs> Co za gówno.
Ja cię pierniczę. Zaraz tam dojdę. Czekaj. No nie ma amunicji wcale, jak ty tyle żeś amunicji... Gdzie ty jesteś?
Dobra, ma mamo, ma mamo, mamo, ma mamo! Yeah.
Poszedłeś tu na górę?
Tak.
No. Widziałeś, ile tam zombiaków było?
No.
Ale to jeszcze nic, tu byłeś? A, tu byłeś.
Nie, tu nie byłem.
Tu byłeś, tu byłeś, dobra. Tyry, ty, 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 ty. No.
Ej, baron jest tu w klatce zamknięty.
No dobrze mu tak, dobrze śmieciowi.
O ja pierdolę.
Zajebał się.
Nie, nie baron. Zombiaki!
O fuck, ile ich tu jest.
No właśnie, też tak mi się wydawało, że troszkę dużo, wiesz?
Ale to jest tylko hard me plenty, stary. To ciekaw jestem, ile byłoby tutaj ten.
Mhm.
No.
Na Nightmare'ze? Au, ała.
No, a. Ja nigdy na Nightmare'ze Dooma nie przyszedłem, na ten, na Hard, na Ultra Violence przyszedłem, ale na Nightmare'ze co ty, nie ma chuja. O, o w dupę. O w dupę. Nie no, tutaj trzeba użyć grubszej.
Nie.
Grubsza akcja tu będzie.
Chodź, koleś.
Szlak. Jezu, więcej ich tu nie było.
Więcej was mama nie miała, skurwysyny.
Jep. Jep. Dobra. Padli w końcu. Jezu, ile ich tu było. Masakra. Kogoś bijesz w ogóle?
No?
Dobra, to ja to już kończę misję.
Oh yeah.
Aaaa.
Tu, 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 tu.
Tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty, tyry.
O! Command Center.
Yeah!
A kajmy są, bo u mnie nie pokazuje.
Co? U mnie też nie pokazuje.
Ile nam z... Aha.
Daj spację.
Dobra, lecimy.
Dobra, wracamy się.
Aha.
Chcesz sobie pobawić się berserkiem? Masz, weź sobie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I nie bierz broni, tylko pięści używaj, nie?
No wiem, wiem, tylko szukam przeciwników. A gdzie przeciwnik?
Zaraz będą. Tu masz.
Aaaa! Czekaj, przesuń się!
Jezu. Szlak!
<laughs> Przesuń się!
Wyjdź!
<laughs> Sierpowy.
Wow. Tak, jak mi się Berserk już skończył.
Szlak.
Ej, w Doomie dwa dopiero dwururkę wprowadzili?
Chyba tak. Właśnie nie jestem pewny, stary. O, w dwójce na pewno było, ale czy w jedynce? Kurwa, nie pamiętam.
<laughs>
Wiesz, kiedy ostatni raz w jedynkę grałem, chłop?
Nie wiem.
Szmat czasu temu. Ale trzeba będzie coraz częściej grać tego Dooma, kurde. Nawet na modyfikacjach, kurde.
Ej, modów jest dużo, grać można w koopie.
Normalnie. No. A Kakao Demon!
Kakao Demon?
Kaka, a, w Kakao Demon.
W Kakao Demon? On lubi w kakao.
Ty, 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 ty. Fajna muzyczka.
No.
Dobra. Yeah! A wezmę sobie piłę.
Kurde! Czaszki! Nie!
Yeah! Co, padłeś?
Nie, żyję jeszcze.
Padłeś, powstań Powerade?
Nie, padłeś postać i masz czaszkę w dupie. Jejo!
W sumie. Zaraz to skończę, kurde.
Co tu się dzieje?
O!
O! Kurwa, ale mnie wystraszył, jebany!
Się przebiłem przez tego. <laughs> przez pi prze, przez Kokodimona w tym. Dlaczego zawsze mi się Pinky Demon z Kokodimonem myli, kurwa? Zawsze.
Pomidor, kurwa.
Pomidorczak i chuj.
O! Brakuje nam czerwonego klucza.
No, niedługo będzie. Tylko go znajdę. Mam nadzieję. O! Mam żółty klucz.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
Gdzie ty jesteś? Tamtędy.
Daleko. Fuck. Zajebali mi Marines.
Nie.
Na górze jestem.
Nie wiem. Nie wiem, jak ty tam wlazłeś, ale spoko. Idę ich wymordować.
Normalnie. Po ludzku.
No raczej.
Po ludzku wbiłem.
Kurwa!
Szlak.
Zaje... Ugryzł mi pół głowy.
Dobrze, że mam Soul Sphere.
To za moje śmieciu. Za to, że mam mało H P. Rozjebałem ci mózg i jest pięknie.
Tak, bardzo pięknie.
Dobra, jest tu secret.
Oh yeah.
Dobra, to, to był e, fałszywy ten. Czekaj. Tu byłem? Tu jeszcze nie. Nie no, tu nie byłem jeszcze. To jest kolejny secret. Szlak! Ale mnie zgwałcili tutaj.
Do mnie też.
To to nie było piękne.
Nie, to było brzydkie. <laughs>
Mam żółty klucz, kurde. To ty?
Ojej, czekaj chwilę. Na chwilę przerwę nagrywanie, bo do mnie telefon dzwoni.
Dobra.
Nagrywamy dalej.
No, witamy was z powrotem.
Dzień dobry. Po raz drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Eee, cześć i czołem i kluski z rosołem.
Czekaj, bo tu jest... Tu było ciemno coś.
Zaraz będzie ciemno. Czekaj, tu byłem w ogóle? A nie, tu jeszcze nie byłem, właśnie. Znaczy byłem, ale nie do końca. Się łatwo można zgubić, kurde.
No niektóre plansze są takie bardzo... Gubliwe. <laughs> Gubliwe.
Eee. No tu właśnie.
Zdrowie.
Dzięki. Nie, no byłem tu, bo tu wszystko pozabijałem.
Tak, a ten Pinky to co?
Oj tam, oj tam.
A to ten, co mnie zabił.
No to to był twój. Dobra, ty się z nim tam baw, ja idę dalej. <laughs> Nie no, to były, tu był Pinky. Jaki ty masz klucz?
Niebieski.
No ja mam jeszcze żółty do tego. Hmm. To kurwa, gdzie jest ten?
Jest Pinky. Jest czaszka.
Gdzie jest jebany ten czarny? Dobra, o fuck. Co mi tu nie mówi, że są?
No bo nawet nie zdążyłem powiedzieć tego.
Aha, dobra, spoko. O, jest czerwony. Dobra, to kończymy już. Odejdź. Szlak. Dobra, ty się tam z nimi baw, a ja wychodzę. <laughs> I jest pięknie. Albo nie jest pięknie.
E. Zabili Marina. Yeah.
Dobra. Gdzie to kur...
Szukam wyjścia i nie wiem gdzie.
Pod tabem masz mapę.
Mapa kłamie. <laughs> Mapa kłamie.
Dobra.
Oh yeah!
Yeah! Ty, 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 ty.
Teraz nie będzie końcowy ten level?
Nie, nie, jeszcze nie. Po tym chyba.
Oh yeah.
Po tym jest Cyber Demon.
Cyber Demon. A do niego trzeba nakurwiać.
No. To nie będzie pięknie.
Wow!
Dobra, trochę ich tam pobiłem.
Ja ich tutaj spopielam. Sku... Ale...
Tu się z baronem of...
Fuck.
Z baronem piekła się bije.
Tak? On chce się przytulić do mnie?
No. Nie, do mnie.
Ja mam tu kakodimony.
No wiesz co, żebym wolał mieć kakodimon niż tego durnego debila, który mnie właśnie zabił. W idealnym momencie, kiedy on padł, ja padłem, nie?
Mam niebieską kartę jak coś.
Mhm. Tylko nie wiem, na cholerę mi teraz ta nieśmiertelność. W sumie mogłem ją wcześniej wziąć. A dobra, bawimy się.
Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wyjebać, nowe wstawić.
No normalnie. Biorę piłę, kurde, co się będę. Jeb, mózg rozjebany. Yeah.
Oh yeah.
Rozciąłem go na pół. Chodź tu. Ci kurwo dam. Jak tam u ciebie sytuacja?
Stabilnie, ale chujowo.
A to dobrze, to dobrze, to dobrze.
<laughs>
Wiadomo, bardzo dobrze. Yy, tutaj, tu nie byłem jeszcze, a... Kakodimon. Szlak.
Kaj.
Chcia... Chciałem się z nim pobawić. To się z nim pobawiłem. Naprawdę na kozaku.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Co? Ja tam da daleko jest. Staram się tutaj zabawić z panami Pinky Demonami.
Oh yeah.
Wszystkie dzieci nasze są. Imp, zombiaki, kokodimon.
Nie, kur... Idę do ciebie. Żeby ci smutno nie było.
O, jak fajnie, tylko nie wiem, po co teraz tu możesz przyjść. Bo nie będzie pięknie.
Po... Po apteczki, kurwa.
To kurwa, gdzie tu można iść? Tu byłem.
Ja mam kartę!
Jaką?
Niebieską i otworzyłem drzwi.
Niebieską kartę masz?
Mhm.
To dobrze.
Mam już złotą.
O! No to chodź, tam się spotkamy, ja tam już do ciebie. To ty?
Tak.
No to otwieraj to. Poczekaj, coś mi tutaj... Dźwięk miałem za cicho. No otwieraj.
Co? To? Aha.
No. A co?
Co? Jajco, kurwa! Patrz, co się tu dzieje.
Mam tam wejść?
Czy...
No.
Czy mam tam kurwa wejść?
O kurwa, masz tam wejść, bo mnie zapierdolili jak burą sukę. Ejo.
Mam czerwoną kartę.
Ale znalazłem...
Co żeś znalazł?
Nie wiem.
Ja znalazłem w sumie czerwoną kartę, tak więc można byłoby stąd już w końcu... W sumie chyba wyjść.
Wyłazimy stąd. Nie wiem, którędy, ale wyłazimy.
Ale ja wiem.
No prowadź.
No to zaraz tak kończę tego. Kurwa, ale mnie jebno. Dobra, ścigamy się. Kto pierwszy? Co ja amunicję pozbieram. Ha, będę pierwszy. Będę pierwszy, będę pierwszy. La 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 la. La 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 la.
Oh yeah!
Pierwszy. Dobra.
Teraz.
Cyber Demon będzie.
Jak będzie Cyber Demon, to trzeba chuja zabić.
No to będzie masakra.
I tu kończymy.
Jezu.
Aha, na, nabiegamy się naokoło niego, bo ten skurczysyn...
No to trzeba będzie go pobić. Teraz ja to od razu wezmę...
A, on tu lata! Ej.
Gdzie? O, jest!
Ała.
O, ale mnie piznął. Uuu, się nadziałem! Na bank! <laughs> Czemu się wjebał pod rakietę?
Wow!
Jezu!
Na respie stoi?
No prawie. Masakra, wow! Jezusie Maryjo. Dzięki, żeś stanął mi ten przed pes... <laughs> Strzelił rakietą w twoje plecy, kurwa, nie?
Au.
Ty, zabiliśmy go. <laughs>
Tak?
No. Dobra, to by było na tyle.
Okej. Kończymy. Cześć, trzymajcie się i papa. Hej.
Nara.